Cześć widzowie, dzisiaj sobie kupimy przyczepę. Mam nadzieję, że on się trafi, bo ja nie chcę już tego, jego już mam. On nazywa się Firefly, ale teraz chcę tego, tylko tego. Innych nie chcę. Kupujemy. O mój Boże, błagam, błagam. Nie, no to muszę go stradować, no. No, no, mogę ci go dać. Kurde. Czekaj. No nie. Masz go. Bierz. Weź go sobie. O ty. Nie no, wydałam całe moje pieniądze. Nie wierzę, no. Ja chciałam tego konia tak bardzo.